Jaki wpływ na karierę i relacje z innymi ma nasze ego? W erze mediów społecznościowych łatwo jest ulec iluzji, że jesteśmy centrum wszechświata, a nasze zdanie i osiągnięcia mają wartość niemalże absolutną. Tym odcinkiem chcę skłonić Cię do refleksji nad rolą ego w Twoim życiu. Pokażę Ci, jak łatwo można wpadać w pułapki, które stawia przed nami ego, ale także jak umiejętnie je wykorzystać, aby osiągnąć długotrwały sukces. Przygotuj się na podróż, która może zmusić Cię do zmiany perspektywy. Nazywam się Michał Kowalczyk i witam Cię w Excellent Work Podcast. W dobie mediów społecznościowych łatwo jest wpaść w kulturę dzikiego pędu za rzeczami materialnymi. Patrząc na zdjęcia, które ludzie wrzucają w sieć, można dostać kompleksów. Zazwyczaj pojawia się tam dużo zdjęć z wakacji, kin, teatrów, drogich restauracji czy innych miejsc, które mają na celu podbudowanie oceny wrzucającego w oczach oglądających. Być może twoje intencje są inne. Należysz zatem niestety do mniejszości. Najłatwiej jest okłamać samego siebie, więc stawiam przed tobą pytanie, nad którym chwilę się zastanów. W jakim celu tak naprawdę wrzucasz kolejne zdjęcie z wakacji czy restauracji do sieci? Być może chcesz, aby inni cieszyli się razem z tobą i to jest naprawdę super. Ja jednak robiłem to właśnie dla podbudowania swojego ego i pokazywania innym, jaki jestem fajny. Tak, grałem długo w tę grę. Od lat jednak nie wrzuciłem w sieć zdjęć z wakacji. Gdy tworzę na przykład Instagram Stories, czasem widać w tle jakieś inne miejsce, no ale tego nie jestem w stanie się ustrzec. Nie znajdziesz w sieci informacji o moim samochodzie. Nawet gdy ludzie mnie o to pytają, nie wrzucam jego zdjęć. Czy to znaczy, że nie gram w grę budowania tak zwanego social proof, czyli uznania społecznego? Gram w nią, ale na swoich zasadach. W media społecznościowe wrzucam zdjęcia z konferencji, nagrody i inne treści, które budują mój wizerunek profesjonalisty w oczach obserwujących. Nie robię tego, aby sztucznie pompować swoją próżność. Nie robię tego, aby inni poczuli się gorsi. Robię to, aby pokazać, że są przestrzenie, w których moja praca jest doceniana przez innych. Są przestrzenie, w których jestem uznawany za specjalistę, a że chętnie dzielę się swoją wiedzą i doświadczeniami, mogę pomóc Ci rozwinąć się w wielu obszarach. Kluczem okazuje się tutaj intencja. Nie chcę, aby ludzie patrzyli na mnie przez pryzmat rzeczy materialnych, które mam, albo miejsc, które odwiedziłem, dlatego w zasadzie dbam, aby te informacje mieli tylko moi bliscy, znajomi i rodzina, z którymi widzę się na żywo i też na żywo przekazuję im te informacje. Robię to celowo, bo wiem, jak działa efekt aureoli. Jeśli osiągniesz świetne wyniki w jednej przestrzeni, a to przekłada się na twoje finanse, to ludzie przypisują ci łatkę geniusza, człowieka, który ma zdanie na każdy temat i jest niemylącą się wyrocznią. No i jasne, nieważne co inni o tobie sądzą, ważne co ty z tym zrobisz. Sęk w tym, że sposób, w jaki traktują cię inni, jest kuszący i deprawujący. Ciężko oprzeć się przedstawieniu swojego zdania na jakiś temat.
Zdanie, które może mieć wartość równą zdaniu osoby losowo zapytanej na ulicy. Gdy jednak opinia wychodzi z naszych ust, może być to traktowane przez odbiorcę jak wyrok. Daleko szukać. Dla wielu z nas zdanie rodziców czy partnerów jest bardzo ważne. Często to przez ich nie rób tego, to się nie uda, to nie ma sensu, stoimy w miejscu i boimy się ruszyć dalej. Przez relację, jaka nas z nimi łączy i szacunek, jakim ich darzymy, nadajemy im więcej punktów respektu i zakładamy, że mają rację, bo przecież oni nie chcą dla nas źle. Sęk w tym, że bazują na swojej wiedzy i swoim kontekście. Słuchając ich rad, najgorsze, co możemy zrobić, to po czasie powiedzieć im: to twoja wina, to od ciebie mam tę radę, to przez ciebie moje życie się tak potoczyło. Pamiętajmy, gdy bierzemy sobie czyjąś radę za pewnik, to na nas ciąży odpowiedzialność za podjęcie decyzji. Zawsze, to zawsze jest nasza wina, a nie osoby radzącej. Często spotykamy się jednak z problemem w zrozumieniu tej zależności. Ja to widzę dookoła siebie. To jeden z powodów, dla których jestem tak ostrożny w dawaniu rad. Regularnie pytacie: hej Michał, skończyłem studia X, chcę być Y. Co teraz mam robić? Na podstawie liczb w moich mediach społecznościowych czy wiedzy, którą się dzielę, część osób w skrócie prosi mnie o to, abym na podstawie 3 zdań informacji wskazał osobie, jak dalej ma prowadzić swoją karierę. Jak duże musiałbym mieć ego, abym mógł to zrobić i spokojnie zasnąć. Tworzę ten podcast, aby pokazywać perspektywę i inspirować. Wierzę, że każdy ze słuchających dokłada do tego swój kontekst i na tej podstawie podejmuje decyzje lepiej dopasowane do swoich potrzeb. Idąc dalej, gdy powoli zaczyna ci wychodzić, łatwo jest założyć, że wiesz już wszystko w danej dziedzinie. To kolejne założenie, któremu na pewnym poziomie drogi w rozwoju kariery ciężko się oprzeć. Nie można nauczyć się czegoś, co uznajesz, że już wiesz. A jednym z największych błędów, jakie można popełnić, to zaprzestanie dopatrywania się nauk w codziennym życiu. Takie podejście nazywa się nawet precyzyjnie pycha. Pycha upośledza nasze zdolności dalszego rozwoju. Ego daje ukojenie, poczucie wartości, bo przecież nauczyliśmy się już tego. Od chwili, gdy dasz się przekonać, że tak jest, nie nauczysz się już niczego więcej. Warto zachować w sobie postawę ucznia, aby utrzymywać tempo rozwoju. Ciągłe uczenie się zwiększa szanse na dłuższe pozostanie atrakcyjnym na rynku pracy. Ego bywa przeszkodą również na początku drogi kariery. Ciężko jest znosić to, że musimy pracować więcej niż inni. Źle czujemy się z tym, że najcięższe zadania spadają właśnie na nas. Wiemy, że zasługujemy na więcej, że nie powinniśmy być tak traktowani. No ale czy na pewno? Na jakiej podstawie tak sądzimy? A może właśnie się czegoś uczymy? Wszyscy moi znajomi, którzy dziś są dobrze opłacanymi specjalistami czy przedsiębiorcami, mieli za sobą wyboistą ścieżkę usłaną nadgodzinami, podejmowaniem zadań dla chętnych i pracą na stanowiskach poniżej tego, do czego byli zdolni. Można uznać to za dowód anegdotyczny, no bo to, że większość moich znajomych przeszła taką drogę, nie znaczy, że u każdego musi to tak wyglądać. Niemniej jednak znoszenie dużego ciężaru na początku drogi każdemu z nich wyszło na dobre.
Mogli powiedzieć basta, mogli powiedzieć przestaję, odchodzę, jestem lepszy, zasługuję na więcej, ale woleli w ciszy i skupieniu pracować na swoje lepsze jutro, zdobywając doświadczenie i wyciągając lekcje z kolejnych dni wyzwań stawianych przed nimi w organizacjach. Nie nawołuję tutaj do tego, aby zrobić z siebie podnóżek zespołu czy podnóżek szefa. Gdy dojdziemy do granicy, będziemy wiedzieć, że to właśnie teraz. Ciężka i konsekwentna praca nie jest dziś modna, ale pozwala zbudować w nas solidny kamień węgielny, na którym można budować swoją karierę, a nawet później własną organizację. Posłuszeństwo wobec przełożonych czy zespołu daje przewagę nad osobami z rozbudowanym ego, szczególnie na początku drogi. Podczas gdy oni zastanawiają się, czy czasami nie zasługują na więcej, my całą energię zużywamy na szybką naukę, zdobywanie doświadczenia i wzrost razem z organizacją, dla której pracujemy, co jest nieocenione w dalszych krokach rozwoju kariery. W tym odcinku zwróciłem uwagę na złożony wpływ ego na karierę zawodową i życie społeczne. Podkreśliłem, że ego może zarówno motywować do osiągnięć, jak i blokować rozwój. Przybliżyłem Ci, jak media społecznościowe kształtują nasze poczucie wartości i jak łatwo jest wpadać w pułapkę social proofu. Ostrzegam Cię przed pychą i zaprzestaniem nauki, podkreślając znaczenie ciągłego rozwoju i przede wszystkim pokory. Na koniec zaznaczam, jak ważne jest umiejętne zarządzanie Twoim ego, zwłaszcza na początku kariery, gdzie trudno jest znaleźć równowagę między ambicją a pokorą. Zachęcam Cię do introspekcji i świadomego podejścia do zarządzania własnym ego jako klucza do długotrwałego sukcesu w przestrzeni rozwoju Twojej kariery. Jeśli chcesz nauczyć się obsługi Excela, aby łatwiej było Ci zdać na przykład testy rekrutacyjne, sprawdź stronę www.excelwcv.pl, link jak zawsze w opisie odcinka. A jeśli podobał Ci się ten epizod, wyślij go proszę do jednej osoby. Nazywam się Michał Kowalczyk, a to był Excellent Work Podcast. Do zobaczenia lub do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymaj się, hej!